Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam dwa naprawdę kozackie i mega, mega drogie auta, które zagościły w moim studiu na zabezpieczenie powłoką ceramiczną. Jak wiecie, już kilka odcinków mam z zabezpieczenia powłoki powłokami ceramicznymi, ale tych aut, no wierzcie mi, że nie sposób było nie nagrać, ponieważ te auta przekraczają swoją wartością 3-4 domów, przekraczają swoją wartością 2-3 kozackich jachtów i są blisko wartości 2 milionów złotych. Także w dzisiejszym odcinku będziecie mieli przyjemność oglądać auta o wartości 2 baniek. Także bez zbędnego przeciągania zapraszam do oglądania tego materiału, a jeżeli nie subskrybujesz tego kanału, to zrób to teraz. Zostaw łapkę w górę, jeżeli ten materiał Ci się podobał. No i oczywiście wbijaj do mnie na Instagrama, ponieważ tam jest wszystko na bieżąco. No i co? Będziemy zaczynać i lecimy z tym. Moi drodzy, a więc jak widzicie, jedno z tych aut jest to Mercedes AMG G63, czyli pospolity G-Wagon o mocy ponad 570 koni i bodajże 4,5 sekundy do setki. Tym kolosem 4,5 sekundy do setki, który waży grubo ponad 2 tony. Ja się mega jaram. No i to jest pierwsze auto, które jest tak naprawdę bardzo, bardzo drogie. Jedne z najdroższych aut, które miałem przyjemność robić w swoim studiu, bo te auto za mną jest warte grubo ponad bańkę, czyli 1 000 000 złotych. No a za chwilę zobaczycie kolejne z nich.
No i w tym momencie, moi drodzy, miała ukazać się druga G-klasa, która jest warta też blisko bańki, ale pech chciał, że po prostu nie dojechała, ponieważ została uszkodzona. No i tak troszeczkę czekałem, troszeczkę czasu minęło, bo jak widzicie też i sceneria się zmieniła, ponieważ musiałem poczekać na odpowiednie auto, żeby Wam zrekompensować tą G-klasę, która no niestety nie dojechała, ale mam nadzieję, że tym autem, które ja już widzę, Wy za chwilę zobaczycie, totalnie, ale to totalnie zrekompensuje tą G-klasę, ponieważ ten kot, bo inaczej nie da rady tego auta nazwać, robi mega, ale to mega robotę, także nie G-klasa, ale Audi RS6 z 2021 roku. Mam nadzieję, że się nie obrazicie i RS6 w zupełności Wam wystarczy zamiast Gelendy. W tym oto aucie będziemy zabezpieczać go twardym woskiem na początek, ponieważ jest to nasz znajomy, który przyjeżdża z zagranicy, no i niestety tylko i wyłącznie mamy czas na wosk, no i ogarnięcie auta w środku, a kolejnym razem obiecuję, że też nagram Wam odcinek, może bardziej pełnometrażowy, tylko i wyłącznie z RS6, pokażę Wam, jak to chodzi, jak tym się jeździ, jak to auto się prezentuje, a w dniu dzisiejszym zapraszam na zabezpieczenie tego lakieru twardym woskiem i ogarnięcia w środku RS6. Ale to auto jest potężne. Ta dupa jest szeroka niczym autostrada w Niemczech. Kot. Piękne auto. Zajebiście się prezentuje. A te tarcze niczym felga w maluchu, może nawet większa, ceramiczne, które kosztują, nie wiem, 5 dych. No z 5 dyszek obstawiam, że ceramiczne hamulce do RS6 kosztują. Wy jak uważacie, dajcie znać w komentarzu.
10 times 10, all my friends, we like
Ok, koniec przebitek z brudnej RS6 i teraz zabieramy się za wprowadzenie auta i ogarnianie go na tip-top, tak żeby było.
Numbers on my phone, they keep calling me. Girlies at my shows, why they all on me? I don't want them, no, get them all off me. Tay say down for L, she a cause a scene.
Four cars deep, we'll come through on a late night.
Ok, także zaczynamy od dokładnego mycia i dekontaminacji lakieru.
I don't have no stage fright. Knew that I was built for this forever, ever, ever. 10 times 10, all my friends, we ride Beamers, we ride Benz. 10 times 10, all my friends, it's for real, till the end. 10 times 10, all my friends, we ride Beamers, we ride Benz. 10 times 10, all my friends, it's for real, till the end. Circle small, can't let too many close to me. Love my brodies, they all hit the road with me. We get to that bag, now talking groceries. The blood is thin when you compare it up to loyalty. 5 steps back, never panic, no, we stay right. Count that stack, I know I will always make mine. Real long nights, I've been working, no, it takes time. Knew that I was built for this forever, ever, ever.
Ok, moi drodzy, auto mamy umyte, oczyszczone, lakier został zdekontaminowany i osuszony. W tym momencie za chwilę będę przechodził do jego odtłuszczenia i aplikacji twardego wosku. W międzyczasie ogarniamy jeszcze środek, ponieważ no, został troszeczkę już zabrudzony, a chcemy, żeby to wszystko fajnie, ładnie, pięknie się komponowało, także ogarniamy wnętrze, no i przechodzimy do aplikacji wosku.
We ride Beamers, we ride Benz. 10 times 10, all my friends, it's for real, till the end. 10 times 10, all my friends, we ride Beamers, we ride Benz. 10 times 10, all my
Ok, auto mamy przygotowane, umyte, oczyszczone i odtłuszczone i teraz będziemy przechodzić do aplikacji wosku. Wosk, jaki użyjemy, jest to Enzo z dodatkiem ditlenku krzemu, który będzie zdecydowanie dłużej leżał od pozostałych wosków. Także zabieramy się do aplikacji, no i co? Zaczynamy! Jak widzicie, lakier mamy już zabezpieczony woskiem, czekamy chwilę, aż wosk zwiąże, doschnie. W międzyczasie można, nie wiem, wypić kawę, zjeść hot doga albo założyć dressing na opony, co też my uczynimy. Nie wiem co wy, ale ja używam CarPro Pearl.
CarPro Pearl.
Jak dla mnie działa rewelacyjnie i fajnie wygląda. Dobra, przechodzimy do docierania lakieru i zaraz po tym wyjeżdżamy autem na zewnątrz i zobaczycie efekt finalny.
Moi drodzy, w dzisiejszym materiale, jak widzicie, same sztosy. No i chociaż na chwilę musiałem Was zabrać w pewne miejsce do mazurskiego raju w Piaskach, gdzie zagościł Exotic Rage. No i jak widzicie za mną Shelby Cobra GT500, a to i tylko i wyłącznie jedno z kilkudziesięciu aut, które na Was czekają. Także chodźcie, oprowadzę Was, pokażę Wam naprawdę totalne sztosy.
I ran up a check, I might do it again. Enemies close, have me thinking they're friends. 10 toes down, I'll be free until the end. Crib outside the city, I don't feel safe in my hands. Took so many years, I'm just waiting for the wins. I'm in debt to no one but the one who took my sins. I do it for real, there's no reason to pretend. If I do it once, I do it again. Add it up, bankroll, euro, peso, add it up. I'm just doing me, everything is on me. Oh, you matter what? Add it up, bankroll, euro, peso, add it up. I'm just doing me, everything is on me. Oh, you matter what? Add it up. Told her if it's all me, everything is on me. Gon' back it up. Matter what? Told you I'ma do me, why you hating on me? It's not adding up. I do roll like a Mack truck, country heart. I might cop a farm and go act up. Lot of scars, I was cold-hearted, now I'm back up. Keep it real, I do this once a month, I don't rap much. I just take the money and go stack up. Only buying Carhartt, car to get tatted up. All that other bull, it don't matter much. You only climb me, I put the ladders up. No fault, I done doubled up on the workload. I think I fell in love with the bankroll. Pray up, get money, then we lay low. Then we lay low. Add it up, bankroll, euro, peso, add it up. I'm just doing me, everything is on me. Oh, you matter what?
Moi drodzy, tak na zakończenie tego odcinka chciałbym Was bardzo serdecznie zaprosić do przyciśnięcia tego czerwonego paska z napisem subskrypcja, ponieważ będę wiedział, że to, co robię, to, co nagrywam i to, co robimy dla Was, czyli montujemy tak fajne filmiki z takimi kozackimi autami, się podobają. Jeżeli się nie podobają lub się naprawdę podobają, dajcie też znać w komentarzach. No i oczywiście wbijajcie do mnie na Instagram, ponieważ tam jest wszystko, wszystko na bieżąco. Także do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!
You hating on me, it's not adding up.